Tańcu nie ma startu. Kiedyś tu był dancing, tam był night club. Godzina w szczycie, człowiek kafla uzbierał. Kiedyś było życie, nie to co ta wegetacja teraz. Ludzie byli jakby milsi bardziej, mniejsze były zniżki, większe były marże. Plus ten fakt, że człowiek się tak nie różnił od podróżnych. Zimy były lepsze, że jak mróz był, to mróz był. Minus 40. Teraz to dramat, źle. Nie żebym tu jęczał, proszę pana, co to, to nie. Nie żebym płakał czy darł szaty po stratach, że nie nalatał się człowiek przed laty, gdy jeszcze lato.
Właśnie tak.
I czasem na postoju tam gdzie Shell, powspominamy z kolegami późny PRL i omówimy trudny los branży transportowej. No bo na co to nam przyszło, no sam pan powiedz. No to się idzie zarżnąć przy tych cenach. Kiedyś to było, teraz to nie ma. Dawniej pogadać szło na każdy temat. Kiedyś to było. I nawet fiskus zrobił mnie tu mniejszy drenaż. Kiedyś to było. A dziś tu burdel taki, że to nie do pomyślenia. Kiedyś to było. Gdzie tam skóry szyte do drzwiczek? Kiedyś człowiek jeździł bykiem albo borewiczem i co? Szła maszyna, nawet jak z narzędzi miałeś parę pończoch na napinacz oraz młotek na bendix. Czas upływał bardziej na figlach, papieros był smaczny, wódka zimna i pożywna. 3 dni u znajomych czy u obcych odwiedzin. No w ogóle człowiek był młodszy kiedyś. Cóż rzekł Nebel, cóż rzekł komunę. Ja mogę mówić za siebie, mnie się żyło lepiej w sumie. Pieniądze niezłe, siadali, nie pytałem czy z FP, czy z KOR-u. Nie po to jest, żeby się pchać na forum. Altorki były z bliska idealne. Raz wiozłem jedną, nie pamiętam, Bryska czy Braunek, ale jaka klasa, panie, jakie piękno. Wyszło 20, dała stówę, nie miałem wydać, machnęła ręką. Teraz to dramat, źle. Nie żebym tu jęczał, proszę pana, co to, to nie. Nie żebym płakał czy darł szaty po stratach, że nie nalatał się człowiek przed laty, gdy jeszcze latał.
Właśnie tak.
I czasem na postoju tam gdzie Shell, powspominamy z kolegami późny PRL i omówimy trudny los branży transportowej. No bo na co to nam przyszło, no? Sam pan powiedz! No to się idzie zarżnąć przy tych cenach. Kiedyś to było. Dawniej pogadać szło na każdy temat. Kiedyś to było. I nawet fiskus zrobił mnie tu mniejszy drenaż. Kiedyś to było. A dziś tu burdel taki, że to nie do pomyślenia. Kiedyś to było. Kiedyś to było. Kiedyś to było.
To było.
Jezu, teraz
Jezu, teraz ja.